To już ostatnia prosta kampanii przed drugą turą wyborów prezydenckich. Na 2 dni przed zakończeniem kampanii wyborczej Rafał Trzaskowski odwiedził Zgierz, przyciągając setki mieszkańców. Wiec, który odbył się w Miejskim Parku w Zgierzu, cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Tak dużym, że zablokowany został dojazd od strony Galerii Zgierskiej, a parking przy centrum handlowym zapełnił się całkowicie. Kandydat po przyjeździe przeszedł się wraz z żoną wśród tłumu mieszkańców, witając się z nimi i pozdrawiając.
Słyszeliście Państwo bardzo dużo zgiełku, bardzo dużo kłótni i awantur. Wiem, że jesteście tym wszystkim bardzo zmęczeni. Ten wybór, który przed nami, to też jest właśnie wybór spokojnej, merytorycznej rozmowy. I to Wam gwarantuję tutaj w Zgierzu, gwarantuję Wam właśnie to. Otwartość na normalną, spokojną rozmowę o przyszłości Polski. I bardzo Was proszę, zróbmy to razem i wygrajmy te wybory prezydenckie. To jest dzisiaj najważniejsze, żeby znowu nie nadszedł chaos, żeby znowu nie było awantur i podziałów. To Wam dzisiaj proponuję, żebyśmy byli razem, żebyśmy myśleli o tych wartościach, które są dla nas najważniejsze. O solidarności, o uważności, o uczciwości, tak, o uczciwości. Bo tylko w ten sposób zbudujemy podstawy naszego sukcesu.
Tłum zgromadzonych entuzjastycznie reagował na przemówienie kandydata Koalicji Obywatelskiej. W rękach uczestników powiewały biało-czerwone flagi, a atmosfera była pełna emocji i nadziei. Trzaskowski mówił o ambicjach Polski i konieczności odważnych zmian. Możemy ruszyć do przodu z niesamowitą siłą i realizować nasze plany i marzenia, mówił z przekonaniem.
Chcę służyć właśnie Wam i że chcę z Wami budować Polskę, która odniesie sukces, o jakim zawsze marzyliśmy. Polskę, w której nikogo nie zostawimy z tyłu, w których wszystkich weźmiemy w tę podróż ku przyszłości, w której uda nam się zrealizować nasze wspólne aspiracje. I dzisiaj musimy zrobić ten kolejny krok. Przekonać absolutnie wszystkich. Rozmawiajcie ze wszystkimi, z którymi nie rozmawialiście do tej pory. Z tymi, których czasami mijacie bez zastanowienia się, kim są i dokąd idą. I z tymi, którzy was mijają, nie zatrzymując się na chwilę. Zatrzymajcie się jutro na moment. Zastanówcie się, z kim jeszcze nie rozmawialiście. Porozmawiajcie, wyciągnijcie dłoń. I ja wam to gwarantuję, że dzięki temu wygramy wybory, ale dzięki temu również lepiej się wszyscy poczujecie. Lepiej się poczujecie, dlatego że właśnie wykonacie ten jeden gest, odbędziecie tę jedną rozmowę, która zbliży nas do tego, żebyśmy wszyscy byli razem.
I żebyśmy się nastawili właśnie na współpracę, nie na krzyk i wrzask. Żebyśmy się nastawili na rozmowę. Żebyśmy byli ciekawi innych ludzi. A ja wam to obiecuję, jeżeli będziemy ciekawi innych ludzi, jeżeli będziemy ich lubić, to wtedy naprawdę możemy osiągnąć rzeczy, o których nawet jeszcze dzisiaj nie marzymy. Bo mamy w sobie taki potencjał, bo mamy w sobie taki hart ducha, bo mamy w sobie taką dumę, bo mamy w sobie to, czego nie mają inne narody europejskie. Myśmy to zrobili sami.
W swoim wystąpieniu odniósł się także krytycznie do słów prezydenta Andrzeja Dudy, zarzucając mu tolerowanie nieakceptowalnych zachowań. Skrytykował wypowiedzi prezydenta w kontekście udziału Karola Nawrockiego w bójce sprzed lat, twierdząc, że nie można pozwalać na gloryfikowanie przemocy i powiązań z przestępczością.
I też chcę jasno powiedzieć, że wiele rzeczy nas bulwersuje i zbulwersowało w tej kampanii wyborczej. Ale jeżeli czołowi politycy, łącznie z prezydentem Rzeczpospolitej, próbują bagatelizować bandyckie awantury ludzi, którzy handlują narkotykami, handlują kobietami i próbują to bagatelizować i mówić, że to jest coś kompletnie normalnego, to ja wam powiem, że na to zgody nigdy nie będzie. Pokazaliśmy wszyscy, że można usiąść na rynku i po prostu spokojnie porozmawiać, odpowiadać na merytoryczne pytania od mieszkańców. Ja jestem do tego przyzwyczajony, bo zawsze tak prowadziłem kampanie wyborcze. Nie na zasadzie ustawek, a w tym mój konkurent się specjalizuje. Jak się dzisiaj okazało, jego patroni również, przyjąłem to z niejakim zdziwieniem. Ale nie ma się, drodzy Państwo, z czego śmiać, dlatego że dzisiaj Polska zasługuje na poważną, spokojną rozmowę. Na to, co możemy razem zrobić, a nie na tłumaczenia się z tego, co się robiło przez ostatnie lata. Bo o mnie, drodzy Państwo, wiecie wszystko. Natomiast niestety coraz więcej dowiadujemy się o moim konkurencie.
Trzaskowski przekonywał, że Polska potrzebuje prezydenta, który ma doświadczenie, który wie, jak sprawy załatwić.
Wspierałem bardzo wielu kandydatów. Zarządzałem i zarządzam setkami szkół, 10 szpitalami, 120 przychodniami zdrowia. Zarządzam teatrami, zarządzam placówkami kulturalnymi, zarządzam setkami ośrodków sportowych, tych mniejszych i większych, i pomagam setkom klubów. I powiem wam, że to jest właśnie to, czego dzisiaj potrzebujemy. Dzisiaj potrzebujemy prezydenta aktywnego. Dzisiaj potrzebujemy prezydenta, który będzie umiał rozwiązywać problemy Polek i Polaków. Który nie tylko będzie podpisywał w ciemno to, co mu przygotują do podpisania, nie tylko będzie prężył muskuły, ale będzie rozwiązywał problemy. I to wam obiecuję.
Kandydat na wiecu mówił również o swoich głównych celach, które będzie chciał zrealizować, gdy zostanie wybrany na urząd prezydenta Rzeczypospolitej.
Rozmawiałem z tysiącami samorządów 12 lat, spotykając się i rozmawiając o... Wczoraj zadano mi takie pytanie, jakie będą te pierwsze decyzje, które podejmę. Długo o tym myślałem i wczoraj odpowiedziałem, że to przede wszystkim kwota wolna, bo to jest właśnie ta decyzja, która pomoże wszystkim Polkom i Polakom. To jest ta obietnica, którą cenię najbardziej, dlatego że ona pokazuje, że traktujemy się poważnie, że to wy zadecydujecie, co zrobić ze swoimi pieniędzmi. I to właśnie o to chodzi, o poważne traktowanie Polek i Polaków w sposób odpowiedzialny. Druga kwestia to oczywiście kwestia mieszkalnictwa. My przez te ostatnie miesiące mnóstwo, mnóstwo godzin na ten temat przegadaliśmy ze wszystkimi. I politykami, bo rozmawiałem o tym z Lewicą, i oczywiście z młodymi ludźmi, którzy ciągle mnie pytają, jak możemy zmienić sytuację. I trzecia decyzja bardzo ważna. Musi się skończyć ten chaos w wymiarze sprawiedliwości. Dlatego, że my musimy być pewni, że wszystkie orzeczenia, które są wydawane, są zgodne z prawem i są zgodne z konstytucją. To są te trzy najważniejsze decyzje, ale one pokazują jak w soczewce. Przede wszystkim zaufanie do obywateli.
Kandydat nawoływał do jedności, rozmowy i wspólnego działania. Polska potrzebuje prezydenta, który potrafi szukać porozumienia, a nie dzielić społeczeństwo. Przyszedł czas na budowanie, a nie na konflikty, apelował.
Dzisiaj potrzebna nam jest spokojna rozmowa, taka jaką prowadziłem dosłownie kilka godzin temu w Pabianicach i wczoraj w Kaliszu. Dzisiaj potrzebna nam jest współpraca, bo dzisiaj w trudnych czasach musimy budować, a nie niszczyć. I to wam gwarantuję i dlatego proszę was o głos. Ja będę szukał tego, co nas łączy, bo tylko w ten sposób odbudujemy wspólnotę, tylko w ten sposób będziemy mogli iść do przodu. Mówiłem, tak, trzeba ich rozliczyć. Rozliczyć ich do końca. Za kradzieże i za to, że niszczyli państwo. I trzeba to zrobić i zrobimy to.
Spotkanie w Zgierzu było jednym z ostatnich przed ciszą wyborczą, która rozpocznie się w nocy z 30 na 31 maja.
Który całym swoim życiem zaświadczył, że chce służyć właśnie wam.
Druga tura wyborów prezydenckich zaplanowana jest na niedzielę 1 czerwca. Cisza potrwa do zakończenia głosowania, czyli do godziny 21.
Budować Polskę i żeby oddać głos na człowieka, o którym po prostu wszystko wiecie i który całym swoim życiem zaświadczył, że chce służyć właśnie wam i że chce z wami budować Polskę, która odniesie sukces, o jakim zawsze marzyliśmy. Polskę, w której nikogo nie zostawimy z tyłu, w których wszystkich weźmiemy w tę podróż ku przyszłości, w której uda nam się zrealizować nasze wspólne aspiracje.
Przez te ostatnie tygodnie i miesiące słyszeliście Państwo bardzo dużo zgiełku, bardzo dużo kłótni i awantur. Wiem, że jesteście tym wszystkim bardzo zmęczeni. Ten wybór, który przed nami, to też żeby oddać głos na człowieka, o którym po prostu wszystko wiecie i który całym swoim życiem zaświadczył, skuteczności walki.
Wynik niedzielnych wyborów zadecyduje, kto przez następne 5 lat będzie sprawował urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Ostateczny rezultat zależy od mobilizacji obywateli i ich udziału w głosowaniu.
I że chce z wami budować Polskę, która odniesie sukces.